Dzień dobry. Dzisiaj będziemy wgrywać samochody na serwer FiveM. Wszyscy sobie teraz zadajemy pytanie, jak wgrać samochód na ten FiveM? Przychodzę z odpowiedzią. Będę kierującym całego tego zamieszania. No to pierwsze, co robimy, to wchodzimy sobie w przeglądarkę i wpisujemy G T A pięć mod FiveM Pack Car. To jest tak, mi się wydaje, że idealne wyszuki-, wyszukanie tego. Wchodzimy w ten link i sobie szukamy jakiegoś samochodu. Policyjne malowanie mi wpadło do gustu i właśnie, i właśnie, właśnie, właśnie. W następnym odcinku będę pokazywać, jak zmienić te malowanie, jak malować, jak zająć się graphic developerką. Klikamy pobierz, pobierz, przechodzimy do folderu, gdzie nam się to właśnie pobrało. Ja już to mam pobrane. Tworzymy sobie jakiś tam folder na jakimś dysku, wypakowywujemy sobie to, wchodzimy, mamy całą taką zgraję tego, odpalamy miejsce z, z naszym serwerem. Yy, I teraz co robimy? Wchodzimy w server data, resource, klikamy w optional, to, to, przerzucamy tutaj, wchodzimy w server data, server C F G i tutaj wpisujemy start N K S code. Po prostu bierzemy, jak mamy w resources, yy, nazwę w tego folderu, bierzemy, żeby się nie pomylić, kopiujemy nazwę, wchodzimy w, w serwer C F G i wpisujemy start N K S code. Zapisujemy kontrol S. Tutaj w sumie już mamy wgrany, y, samochody na serwer. Klikamy start, czekamy, aż nam się wszystko odpali. Jest started resource N K S code. Odpalamy sobie FiveM, odpalamy nasz serwer i boom. Jesteśmy na serwerze, jak widać, wszystko jest w porządku. Yy, I teraz, jak zespawnować ten samochód? Odpalamy sobie OpenIV, klikamy Open Folder i załączamy plik tam, gdzie mamy pobrany ten samochód. Wchodzimy Optional, yy, N K S Code i klikamy w Vehicles Meta. I mamy tutaj model name N K S Code. To sobie kopiujemy, bądź zapisujemy w głowie albo gdziekolwiek. Wchodzimy sobie w FiveM, klikamy sobie Vehicle Spawner, tutaj wpisujemy N K S Code, mamy samochód, działa wszystko. To na tyle w tym odcinku. W następnym będę pokazywać, jak zmienić malowanie tego samochodu, jak zrobić malowanie w ogóle tego samochodu. W tym poradniku to wszystko. Zobaczymy się w następnym, mam nadzieję. Trzymam cię za słowo. Yo! Yo!